Poznajcie Anię. Ania mieszka na Kaszubach i studiuje w Gdańsku. Jest na pierwszym roku medycyny i dopiero zaczyna korzystać z komunikacji publicznej na co dzień. Dzięki systemowi FALA, integrującemu wszystkie pomorskie bilety, Ania może się poruszać swobodnie po całym województwie i nie musi już znać przewoźników, stawek, numerów połączeń ani ich rozkładów jazdy. Ania skończyła właśnie zajęcia na uczelni i umówiła się na spotkanie ze swoim chłopakiem, który mieszka w jednym z miast na Kociewiu. Dzięki planerowi podróży w aplikacji FALA Ania szybko znajduje połączenie. System proponuje przejazd tramwajem, następnie koleją i dalej autobusem. Fajnie, ale gdzie kupić bilet na tramwaj i ile będzie kosztował? A bilet na pociąg? Dla Ani to już nie problem, bo dzięki systemowi FALA wystarczy wsiąść i jechać. Tak po prostu. Po wejściu do tramwaju Ania odbija się zbliżeniowo w urządzeniu wyglądem przypominającym kasownik. Może to zrobić na kilka sposobów. Kartą FALA, zbliżeniową kartą bankową, aplikacją mobilną FALA lub może kupić klasyczny bilet z wydrukowanym kodem Q R w jednym z punktów sprzedaży. Ania wybiera kartę. Jest studentką, więc zarejestrowała się wcześniej w systemie, żeby skorzystać z ulgowych biletów. System szybko sprawdza, czy Ania ma środki na swoim koncie. Są, można jechać. Teraz system FALA zaczyna naliczać opłatę za przejazd Ani tramwajem. Ania ma chwilę na lekturę ulubionej książki. O, tutaj wysiadamy. Trzeba się jeszcze odbić przed wyjściem. Teraz czas na przesiadkę. Na peronie Ania odbija się, sygnalizując w systemie, że zaczyna korzystać z pociągu. System FALA rozpoznaje ją i zaczyna naliczać opłatę za przejazd koleją. Kilka przystanków jest na miejscu. Jeszcze tylko odbicie się na peronie. Ach, ci młodzi. Gdyby Ania zapomniała to zrobić, aplikacja FALA na podstawie danych z G P S oszacuje, gdzie Ania wysiadła i odbije się za nią. Jeszcze tylko trzy przystanki autobusem i jest na miejscu. To był miło spędzony czas. Na koniec dnia system podsumuje wszystkie trasy, na których jeździła Ania i automatycznie dobierze najkorzystniejsze stawki wszystkich przewoźników, tak aby jej podróż była najtańsza. Następnie ściągnie odpowiednią sumę z jej konta. To takie proste, prawda?